Przez ostatnie lata Europejskie Forum Biznesu stało się wydarzeniem, które zrzesza różne organizacje, w tym konkurencyjne firmy.
Takie państwa jak Polska ponoszą większe koszty związane z realizacją polityki klimatycznej.
Europejskie Forum Biznesu w tym roku pod wspólnym hasłem Gospodarka w niepewnych czasach, wyzwania, zagrożenia, szanse.
Misja Szpitali Pomorskich to jest profesjonalnie ku zdrowiu.
Hasło muzeum to Muzeum Polskiej Wódki, jeden budynek, wiele możliwości.
Dlaczego według Pana, jeśli są niedoskonałe, nie działają?
No bo doskonałość nie działa.
Niespodzianka bardzo spontaniczna.
No nie da się spontanicznie takiego tortu upiec.
Myślę, że zielona transformacja to jest coś, co będzie się działo i od tego właściwie nie ma odwrotu.
Odpady dają nam naprawdę olbrzymi potencjał.